Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Mitsubishi A S X po liftingu wyposażonego w szesnastozaworową jednostkę jeden sześć MIVEC o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika zabudową filtra powietrza umieszczona została centrala sterująca. Następnie widzimy reduktor Genius M B, filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz wtryskiwacze gazowe zamocowane zostały pod osłoną silnika. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Na zaślepce widzimy diodę sygnalizującą minimalny stan płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści, wysokości dwustu czterech milimetrów. Zawór tankowania na życzenie właściciela umieszczony został w dolnym, nielakierowanym elemencie zderzaka z tyłu po lewej stronie. Tak prezentuje się Mitsubishi A S X z instalacją gazową B R C.